Moim gościem jest Przemysław Kończal, prezes zarządu Santander Consumer Bank, który to już raz z biegiem po nowe życie.
Więc po pierwsze chciałbym powiedzieć, że bardzo się cieszymy z tego, że możemy tutaj być, możemy być częścią tej wspaniałej imprezy. Jesteśmy już tu piąty rok, wspieramy bieg piąty rok, także bardzo się cieszymy, że możemy dalej kontynuować nasze wsparcie.
Jak wyobrażacie sobie wy, jako firma, jako Santander Consumer Bank, społeczną odpowiedzialność biznesu, tak zwany CSR? Co to dla was znaczy?
Tak, dla nas to jest szczególnie ważne, ponieważ jesteśmy właśnie bankiem. Postrzegamy, że tutaj nasza rola to nie jest tylko biznes. Zależy nam na tym, żebyśmy wspierali nie tylko naszych klientów, nie tylko akcjonariuszy naszego banku, ale również społeczności, w tym również społeczności lokalne. Także zależy nam bardzo na tym, żeby zaangażować w to naszych pracowników, żeby zaangażować w to naszych klientów, bo wierzymy, że razem jesteśmy w stanie zrobić wiele dobrego.
Czy wyobrażacie sobie kolejne edycje Biegu po Nowe Życie bez udziału Santander Consumer Bank?
No nie chciałbym za dużo tutaj deklarować, ale na pewno mogę powiedzieć, że jesteśmy bardzo dumni, że możemy być częścią tej imprezy, że możemy dokładać naszą malutką cegiełkę w organizację tego wspaniałego wydarzenia. Chcielibyśmy, żeby to było, że to już w zasadzie jest nasza tradycja, chcielibyśmy tą tradycję oczywiście kontynuować.
Czy jest coś, co szczególnie łączy te dwie, wydawałoby się bardzo różne dziedziny, jaką jest medycyna i bankowość?
Tak, to jest ciekawe pytanie. Ja myślę, że może to jest trochę tak, że to są takie dziedziny skomplikowane, trudne, niekoniecznie oswojone dla normalnego, przeciętnego człowieka. I myślę, że tu jest szczególna rola też Biegu po Nowe Życie i tej imprezy, żeby ten temat transplantologii nam objaśniać, wyjaśniać, no bo to jest ostatecznie fundamentalnie istotne jest to, żebyśmy wszyscy rozumieli, że aby ci wspaniali medycy, którzy tutaj są na tej imprezie, mogli robić tak naprawdę cuda i darować nowe życie również wspaniałym, potrzebującym tego pacjentom, niezbędni są dawcy. Bez dawców ten temat nie działa. Z kolei dawcy to zależy od nas, od każdego z nas, to są nasze indywidualne decyzje. Temat nie jest łatwy. Mówię, tutaj odnoszę się do finansów, to też nie jest temat łatwy. Trzeba o tym mówić, trzeba o tym rozmawiać, trzeba uświadamiać. Tak też postrzegamy trochę naszą rolę wśród naszych pracowników i naszych klientów.
Temat nie jest łatwy, ale w społecznym kalendarzu wydarzeń w naszym kraju jest bardzo wiele różnych inicjatyw. Wydaje mi się jednak, że ciężko znaleźć taką, w której aż tyle osób chwali pozytywny nastrój, atmosferę, klimat, który towarzyszy, mimo, tak jak powiedziałem, skomplikowanego, czasami takiego trudnego wydźwięku. Pan również podziela to, że to jest taki klimat wyjątkowy tego wydarzenia?
Tak, ja muszę powiedzieć tak, ja jestem tutaj pierwszy raz, bo Ze strony banku pojawiają się tu różne osoby, natomiast odbiór jest taki, mój odbiór jest taki, że jest to naprawdę takie rodzinne bardzo spotkanie, bardzo przyjazna atmosfera, ludzie, którzy znają się od wielu lat. Także na to spotkanie, to wydarzenie ma taki charakter no, wyjątkowy.
Biegnie pan dzisiaj w biegu?
Oczywiście, że biegnę w biegu, ja w ogóle lubię bardzo biegać, także jak najbardziej biegnę.
To trzymam kciuki, mimo że wynik nie jest tutaj kluczowy. Liczy się udział, ale niemniej, żeby dobre miejsce gdzieś tam wybiegać dzisiaj.
Dziękuję bardzo. Tak, wynik oczywiście, tu nie chodzi o wynik, chodzi o sam udział i tak jak mówię, chodzi też o to, żebyśmy tą ideę transplantologii szeroko promowali tak naprawdę wśród społeczeństwa naszego.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Przemysław Kończal, prezes zarządu Santander Consumer Bank.
Dziękuję bardzo.